Hej kochani! Już jutro Wigilia, więc sami wiecie. W domu jest mnóstwo pracy, każą nam sprzątać, nic nie jeść. Przecież wszystko jest na święta. I właśnie dlatego pomyślałam sobie, co by było, gdybym to ja w tym roku urządzała Wigilię. Jesteście ciekawi, to zostawcie łapkę w górę i zaczynamy! Najważniejsze rzeczy to prezenty, zgadzacie się? Ale w tym roku nie będzie piżam, skarpet, ani swetrów. W tym roku będą gigantyczne prezenty. Co? Większe!
Jeszcze większe?
A skoro mam kartę rodziców, to zaszaleję. O czym marzy Piotrek? Wiem. Telewizor. 55 cali? Nie, to za mało. 65? Piotrek będzie zachwycony. Piotrek!
Amelka, czemu tak krzyczysz? Co to jest? Telewizor? A ile on kosztował? Jesteśmy bankrutami!
Mamo, ale przecież to dopiero początek kupowania prezentów, są święta!
Mam zawał! Mam zawał!
Mama to nie umie się cieszyć prezentami, ale za to Piotrek...
Mój telewizor! Mój telewizor!
Zbankrutujemy w tym roku!
Mama rozpacza, ale nie wiesz, że udało mi się wyrwać niezłą promocję. Chodźcie, pokażę wam. Więc jak zaoszczędziłam na telewizorze, muszę wam wyjaśnić, co to jest cashback. Kupujecie prezenty używając wtyczki Alerabat i uwaga, część pieniędzy wraca na wasze konto. A za zaoszczędzoną kasę możecie kupić kolejny prezent. Dla kogoś albo dla siebie. Dotyczy to praktycznie wszystkich produktów. Od telewizora po szampon do włosów. Działa w tysiącach sklepów. Link do wtyczki Alerabat zostawiam wam w opisie. Jak pokażę działanie wtyczki Alerabat Piotrkowi, to ten skenera oszaleje. Będzie z niej korzystał codziennie.
Prezenty prezentami, ale przed świętami trzeba posprzątać. I jestem ciekawa, co ona teraz wymyśli.
<clears throat> Nienawidzę sprzątać. Czy jest to ktoś, kto lubi? Nie ma? I co ja mam teraz zrobić? Znam kogoś, kto na pewno mi pomoże. Wystarczy tylko jeden telefon. Halo, jest pani potrzebna. Bardzo.
Dzień dobry. Co tu trzeba posprzątać? Jestem perfekcyjna pani domu. Wszędzie zapanuje ład i porządek.
Ale pani ma skarpetkę na dłoni.
<laughs> Zgubiłam rękawiczki.
Od samego patrzenia czuję się zmęczona. Sprzątanie jest okropne.
Ups, mam nadzieję, że mama nie zauważy. To był jej ulubiony magnes.
Nawet perfekcyjnej pani domu czasem zdarza się wypadek przy pracy. <laughs> Okna pomyte, podłogi posprzątane, wszystko wyszorowane. Przepraszam za ten magnes. Pa!
Zapomniała pani skarpety!
Skarpeta gratis! To za ten magnes. Pa!
No i kolejny punkt zaliczony. Posprzątane. A teraz czas na przygotowanie wigilijnej kolacji. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Kapustę kiszoną na bigos i śledzie? Fuj, nie lubię kapusty i nie lubię bigosu. Nie zrobię bigosu, ale coś musi być na Wigilię. Może chociaż śledzie? Czytajmy przepis. Pokrój cebulę w kostkę. O nie, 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 nie. Ej, przecież to ja urządzam Wigilię i mam na to inny pomysł. Jedziemy.
Dzień dobry.
Dzień dobry, są zamówienia?
Poproszę 5 zestawów Big Mac.
Big Maca?
Tak? Coca-Cola razy 5.
Bez cukru, jeżeli da radę. Dobrze.
Napoje już mamy, teraz czekamy na jedzenie.
Amelka, co ty wymyśliłaś? Ja oszaleję z tobą. Wigilia z McDonaldem? Dziękuję bardzo.
Załatwiłam jedzenie na Wigilię, mama była moim kierowcą. No cóż, uważam, że Wigilia z kolą, frytkami i hamburgerami to jest coś super. Dobra, słuchajcie. Jedzenie mamy, prezenty mamy, dom posprzątany. O czym jeszcze zapomniałam? Wiem, goście! Ale czy na pewno chcę zapraszać ciocię z Ameryki i wujka Stanisława? Odłożę to tutaj, a mamie powiem, że nie mieli wolnego terminu? Czekaj, muszę ich odwołać. Cześć, ciociu. No bo, wiesz, bo chyba nie będziesz mogła u nas przyjść do nas przyjść na Wigilię, no bo no niestety pękła nam rura i tutaj wszędzie jest woda. Do tego widziałam jakieś szczury. Tak. To chyba z tej rury wyszły, to tylko wiesz, tak na okres świąteczny. <laughs> To do zobaczenia za rok!
Kolejna rzecz, na którą traci się mnóstwo czasu i energii, to zakupy. Moja mama zawsze robi tak wielkie zakupy, jakby co najmniej chciała nakarmić wojsko. Wreszcie zaczął padać śnieg, to jest ogromny plus, liczę na białe święta. Jeżeli nie wierzycie mi w wielkie zakupy, to zobaczcie, ile moja mama wzięła reklamówek. Jest tutaj ich chyba z 7, nie wiem, jak przetransportujemy to do samochodu.
Frosty the Snowman is all around town. Watch out for reindeers are falling down.
Spędziłam 2 godziny w Biedronce, żeby zrobić zakupy. To jest lekka przesada. A ponieważ to ja w tym roku organizuję Wigilię, mówię zero zakupów.
Amelka! Chyba ich tutaj tak nie zostawimy! Amelka naprawdę zostawiła tutaj te zakupy. I co ja mam robić?
Kolejne ważne wyzwanie w każdą Wigilię. Co mam ubrać? Będą ciocie i wujkowie, babcie i dziadkowie. Wszyscy będą patrzeć, a ja muszę ładnie wyglądać. Lepiej coś eleganckiego, czy może młodzieżowego? Czerwonego, a może wygodnego? Poczekajcie, zaraz coś wybierzemy. Pierwsza stylówka to biała sukienka. Dobra, jest elegancka, ale prześwituje. Do tego jak zjem coś, to w tej sukience będę wyglądała, jakbym miała wielki brzuch.
Amelka, ta sukienka odpada.
Stylówka numer 2, elegancka marynarka i spodnie. Nawet ją lubię, jest dosyć wygodna, w spodniach też łatwo się jakby biega czy cokolwiek. Choć bałwanki są świąteczne, to wydaje mi się, że ta stylówka kompletnie nie pasuje do świąt.
Ta stylówka odpada.
Stylówka numer 3. Jest ona bardzo elegancka, też ma taką głęboką czerwień, która idealnie, idealnie nadaje się na święta. Nawet się pięknie mieni. Tylko że ja w tym roku strajkuję. To jest moja Wigilia, dlatego ma być mi mega, mega, mega wygodnie i milutko. Dlatego wybieram piżamę. Dajcie znać, co myślicie o Wigilii w piżamie. To teraz przedstawię wam najlepszy wigilijny wieczór ever. Jakbyście chcieli wiedzieć, moja wymarzona Wigilia to ja w piżamce z kocykiem, fryteczkami, padem do gry w PlayStation. Oczywiście prezenty, no i przydałaby się gorąca czekolada. Ale w życiu nie można mieć wszystkiego, prawda? A tak serio, ja uwielbiam Wigilię, bo wtedy mogę spotkać się z moją rodzinką, z moimi kuzynkami. I nawet jeżeli niezbyt przepadam za wigilijnymi potrawami, to zawsze zajadam się racuchami. One zazwyczaj już do tego wieczora, one już zazwyczaj u nas w rodzinie ich już nie ma.
A szczególnie, że w zeszłym roku Amelka tak naprawdę nie miała Wigilii, bo się rozchorowała, miała wysoką gorączkę i spędziła cały dzień na górze, bez siedzenia przy stole, bez fajnej zabawy, bez śmiechu, więc w tym roku trzeba jej chyba zrobić taką podwójną Wigilię.
Szczególnie, że Wigilia to jest taki dzień, w którym aż 2 razy dostaję prezenty, ponieważ raz dostaję je rano w domu jako nasza tradycja niezmienna, A później jedziemy do babci, tam pod wielką choinką znajdują się prezenty od całej rodziny dla wszystkich i tam otwieramy je ponownie.
A na koniec chcielibyśmy Wam życzyć wesołych, rodzinnych świąt.
Pysznego jedzenia, dużo prezentów i świetnej zabawy właśnie w tym rodzinnym gronie.
I dużo, dużo uśmiechów, żeby starsi nie myśleli o pracy, młodsi nie myśleli o szkole, nikt nie myślał o obowiązkach, a wszyscy świetnie się bawili.
I żeby nikt was nie pytał o kawalera.
Wesołych świąt, kochani!
Wesołych świąt!